Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię do bardzo łagodnej praktyki, która ma za zadanie delikatnie rozluźnić ciało z napięć oraz wyciszyć umysł i układ nerwowy. Podczas praktyki skoncentruj uwagę na swoim spokojnym, wydłużonym oddechu. Postaraj się oddychać tak, aby wydech był nieco dłuższy niż wdech. Zaczniemy w siadzie skrzyżnym. Usiądź tak, aby kręgosłup był wydłużony, a klatka piersiowa otwarta. Zaobserwuj, jak się czujesz, zarówno pod względem fizycznym, jak i emocjonalnym. Zwróć teraz uwagę na swój oddech. Weź głęboki wdech przez trzy, dwa, jeden i wydech przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeszcze wdech, trzy, dwa, jeden, wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech, trzy, dwa, jeden, wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech, trzy, dwa, jeden, wydech pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatni wdech, trzy, dwa, jeden i wydech pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I wróć teraz do niekontrolowanego, ale wciąż spokojnego oddechu. Z kolejnym wdechem unieś obie ręce do góry. Z wydechem skieruj ciało na lewą stronę. Z wdechem obie ręce do góry. Z wydechem na prawą stronę. Jeszcze wdech, góra. Wydech na lewą. Wdech, góra. Wydech na prawą. Zrób tak jeszcze kilkukrotnie.
Poruszaj się powoli w rytm swojego oddechu. Następnie wdech obie ręce do góry, z wydechem rozluźnij je. Przełóż teraz głowę na prawą stronę i prawą dłonią dociśnij do głowy, tak żeby poczuć rozciąganie z lewej strony szyi. Rozluźnij lewe ramię, niech oddali się od ucha. Powolutku rozluźnij, lewą dłoń przełóż na prawe udo, a prawą dłoń połóż na karku. Delikatnie rozmasuj sobie tutaj napięte mięśnie. Następnie unieś głowę do góry i przechyl ją na lewą stronę. Lewą dłonią możesz nieco docisnąć do głowy, tak aby szyja z prawej strony nieco mocniej się rozciągnęła. Staraj się utrzymywać prawe ramię rozluźnione, oddalone od ucha. Rozluźnij teraz lewą rękę i połóż na karku z prawej strony. Delikatnie rozmasuj sobie tutaj mięśnie, które czujesz, że są ponapinane.
Unieś głowę do góry, z wdechem obie ręce wysoko, z wydechem zegnij łokcie i otwórz klatkę piersiową. Mostek starasz się unosić do góry, łopatki ściągasz w dół. I wdech jeszcze raz, ręce do góry. Z wydechem zegnij łokcie, otwórz klatkę piersiową. Przytrzymaj przez chwilę. I ostatni raz wdech góra. Z wydechem zginasz łokcie, klatka piersiowa otwarta. Następnie rozluźnij ręce i przejdź do pozycji balasany, pozycji dziecka. Ułóż kolana nieco szerzej, miednicę opuszczasz w stronę pięt. Wyciągnij ręce do przodu i staraj się jak najbardziej wyciągnąć kręgosłup. Głowę połóż na macie i takim spokojnym, wydłużonym oddechem starasz się rozluźnić tutaj całkowicie ciało. Następnie przełóż obie ręce bardziej na lewą stronę, tak aby wydłużyć prawą stronę ciała. Poddychaj teraz głęboko pod prawe żebra.
Wróć do centrum i od razu delikatnie na prawą stronę. Skup się na wydłużeniu lewej strony ciała. Wdech kierujesz teraz pod lewe żebra. Wróć do centrum. Prawą rękę przełóż pod lewą pachą na lewą stronę. Lewa dłoń jest na palcach i starasz się delikatnie skierować klatkę piersiową do góry. Wróć do centrum i od razu lewa dłoń pod prawą pachą, a prawa dłoń zostaje na palcach i klatkę piersiową zorientuj do góry. Powolutku wyjdź ze skrętu i ostatni raz poprzyciągaj się w pozycji dziecka, a następnie unieś ciało do góry. Usiądź teraz ze zgiętymi kolanami i obejmij obiema rękoma uda, tak żeby żebra przylegały do nóg. Możesz rozluźnić sobie tutaj głowę, rozluźnij ramiona. I jeżeli tył nóg Ci na to pozwoli, możesz troszeczkę przesunąć pięty do przodu, ale starając się nie odrywać żebra od ud.
Postaraj się, aby ta pozycja była łagodna. Nie siłuj się w niej. Jeżeli mocno ciągną Twoje nogi, to możesz mieć je dużo bardziej zgięte. Powolutku unieś głowę do góry, zegnij kolana i połącz stopy razem do pozycji Baddha Konasany. Wydłuż kręgosłup, klatka piersiowa otwarta i łokciami delikatnie rozepchaj kolana do boku. Starasz się z wdechem nieco wydłużać kręgosłup, a z wydechem obniżać klatkę piersiową. Jeżeli jest to dla Ciebie możliwe, możesz położyć przedramiona na macie, ale jeżeli czujesz, że wtedy zaokrąglają Ci się plecy, to pozostań wyżej. Unieś teraz ciało do góry i powolutku połóż się na macie. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Dociśnij odcinek lędźwiowy do maty i rozluźnij tutaj ramiona. Brodę skieruj w stronę mostka. Przez chwilkę pozostań w takiej pozycji. Przełóż teraz prawą rękę na prawą stronę, lewa zostaje na kolanie. Wdech. Z wydechem przekładasz lewe kolano na prawą stronę. Głowę kierujesz w stronę prawej dłoni.
Długi, głęboki wdech i bardzo wolny, rozluźniający wydech. Unieś kolano do góry i zmień stronę. Teraz lewa noga przyciągnięta do klatki piersiowej, a prawa wyprostowana. Odcinek lędźwiowy dociska do maty, ramiona są rozluźnione. Przełóż teraz lewą rękę na lewą stronę. Weź głęboki wdech. Z wydechem przełóż lewe kolano na prawą stronę do skrętu. Głowę kierujesz w przeciwnym kierunku. Długi, głęboki wdech. I z wydechem powolutku wychodzisz z tej pozycji. Przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej i porób takie kółeczka kolanami, aby rozmasować dolne plecy. Najpierw jedną stronę, następnie w drugą stronę. I zatrzymaj się. Unieś teraz głowę w stronę kolan. Przytrzymaj chwilkę pozycję, przytul się tutaj.
I następnie rozluźnij. Połóż się w pozycji siavasany. Możesz mieć nogi wyprostowane, możesz mieć nogi zgięte, tak żeby było Ci wygodnie. Możesz oddychać sobie tak, jak robiliśmy to na samym początku. Wdech przez trzy sekundy i wydech przez pięć sekund. Powolutku zacznij poruszać palcami u stóp, palcami u dłoni. I z wdechem wyciągnij ręce za głowę, mocno rozciągnij całe ciało. Z wydechem rozluźnij. Przełóż się do leżenia na jeden bok, pozostań tak jeszcze przez chwilkę.
I następnie unieś ciało do góry i usiądź z wyprostowanym kręgosłupem. Zamknij jeszcze na chwilkę oczy i połóż obie dłonie na sercu. Poczuj, jak Twoje ciało porusza się wraz z każdym oddechem, jak bije Twoje serce i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Ja bardzo Tobie dziękuję. Namaste.